Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak wyłączyć albo usunąć adblocka w przeglądarce Firefox. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczki. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli chcemy wyłączyć blokowanie reklam lub po prostu w tym przypadku wyłączyć lub usunąć adblocka? Początkowo oczywiście włączamy przeglądarkę Firefox i wybieramy trzy paski znajdujące się w prawym górnym rogu ekranu. Następnie szukamy zakładki dodatki i oczywiście klikamy ją. Teraz jak widzicie w rozszerzeniach mamy dostępnego adblocka, który aktualnie blokuje nasze reklamy. Jeśli chcemy go usunąć, wybieramy trzy kropki znajdujące się przy nim, a tutaj oczywiście mamy parę opcji. Pierwsza w tym przypadku to usuń, po czym nasz adblock zostanie w pełni usunięty. Dalej mamy opcje. Po wybraniu jej możemy skonfigurować naszego adblocka, zmienić jego filtry albo dodać strony do wyjątków, jeśli nie chcemy, aby one były blokowane przez naszego adblocka. Wracając, dalej mamy jeszcze opcję zgłoś i zarządzaj. Jeśli natomiast chcemy go wyłączyć, to musimy skorzystać z niebieskiego przełącznika obok nazwy. Także klikamy, no i adblock aktualnie jest wyłączony. Jeśli film był dla Was przydatny, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji dzwoneczka. A przy okazji, jeśli planujecie założyć konto w banku, to w mBanku aktualnie trwa promocja. Dla nowych klientów przy rejestracji z polecenia nadal można otrzymać w tym przypadku sto złotych, więc jeśli ktoś byłby zainteresowany, to oczywiście film z instrukcją aktualnie jest w opisie. Z mojej strony to było tyle, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!